Jesteś tu teraz, czytając te słowa, i to nie jest przypadek. Jeśli twoje zwycięstwo jest blisko, ten film jest dosłownie znakiem dla ciebie, a objawienie Thota, które za chwilę ci przekażę, może być ostatecznym katalizatorem, na który czekałeś. Istnieje prosta tajemnica, którą prawie nikt nie praktykuje. Prawda tak potężna, że została zakodowana w naukach hermetycznych tysiące lat temu. A teraz fizyka kwantowa ją potwierdza. Twoje największe zwycięstwo to nie jest coś, co wydarzy się w przyszłości. Ono już istnieje w polu kwantowym, doskonale uformowane, czekając tylko na twoje pozwolenie, by się zmaterializować. A jeśli oglądasz to teraz, znaki już zaczęły się nasilać wokół ciebie. Zanim przejdziemy dalej, zostaw łapkę w górę, jeśli poczułeś, że ten film pojawił się w idealnym momencie dla ciebie. To, co teraz ujawnię, to nie tylko ezoteryczna filozofia czy puste pozytywne myślenie. Badacze z Princeton Engineering Anomalies Research wykazali poprzez dziesięciolecia rygorystycznych badań, że nasza świadomość dosłownie wpływa na systemy kwantowe. HeartMath Institute udowodnił, że nasze sercowe pole elektromagnetyczne transmituje informacje, które zmieniają rzeczywistość wokół nas. Kiedy Thot, znany jako Hermes Trismegistos, nauczał, że to, co jest na górze, jest jak to, co jest na dole, opisywał fundamentalną zasadę wszechświata, którą współczesna nauka dopiero zaczyna rozumieć. Wyobraź sobie wszechświat jako rozległy ocean czystej energii i nieograniczonych możliwości. Każde zwycięstwo, którego pragniesz, jest jak zanurzona wyspa w tym oceanie, już doskonale uformowana w głębinach. Twoja świadomość jest potężną latarnią morską, która oświetla te głębiny, a znaki, które teraz dostrzegasz, to fale, które ogłaszają, że twoja wyspa wkrótce przebije się na powierzchnię. To nie tylko piękna metafora. To najdokładniejszy opis tego, jak działa rzeczywistość kwantowa. Nasilenie znaków, gdy jesteś blisko zwycięstwa. Czy zauważyłeś kiedyś, jak gdy coś ważnego ma się wydarzyć w twoim życiu, wszechświat wydaje się spiskować w tajemniczy sposób? Liczby się powtarzają. Właściwi ludzie pojawiają się znikąd. Wglądy pojawiają się w nieoczekiwanych momentach. Większość ludzi ignoruje te znaki lub uważa je za zwykłe zbiegi okoliczności. Ale ty nie jesteś tu przez przypadek. Jesteś tu, ponieważ twoja częstotliwość wibracyjna już się dostosowuje do czegoś większego. Pomyśl o ostatnim razem, gdy poczułeś tę niewytłumaczalną pewność, że coś ma się zmienić. To mrowienie na karku, to uczucie oczekiwania w piersi. Twoje ciało wiedziało, zanim twój świadomy umysł to przetworzył. Tak właśnie działają znaki. Zaczynają się jako energetyczne szepty i nasilają się, aż stają się krzykami niemożliwymi do zignorowania. Współczesna neuronauka odkryła, że nasz mózg nieustannie przetwarza informacje kwantowe, wychwytując wzorce i prawdopodobieństwa, zanim jeszcze staniemy się ich świadomi. Kiedy czujesz, że twoje zwycięstwo jest blisko, to nie jest myślenie życzeniowe. To twój system nerwowy dekodujący informacje z pola kwantowego.
Weź teraz głęboki oddech. Poczuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi. Zauważ, jak twoje ciało już reaguje na tę częstotliwość. To pierwsza warstwa rozpoznawania znaków. Skomentuj słowem, które reprezentuje to, co czujesz w tej chwili. Paradoks lęku przed manifestacją. Oto coś, co niewielu rozumie w procesie manifestacji. Im bliżej jesteś swojego zwycięstwa, tym intensywniejszy może stać się lęk. Czy myślisz, że to znak, że coś jest nie tak? W rzeczywistości jest dokładnie odwrotnie. Ten lęk to twój system energetyczny reorganizujący się, aby otrzymać coś większego niż kiedykolwiek wcześniej miałeś. To tak, jakbyś miał zaraz wejść na ważną scenę. Nerwowość nie oznacza, że nie jesteś gotowy. Oznacza, że twoje ciało mobilizuje całą swoją energię na moment transformacji. Pomyśl o tych chwilach przed wielką zmianą w twoim życiu. Praca marzeń, transformujący związek, wyjątkowa okazja. Zawsze był ten okres intensywnego napięcia przed przełomem. Dlaczego? Ponieważ twoje pole energetyczne musi się rozszerzyć, aby pomieścić nową rzeczywistość. To tak, jakby wszechświat testował twoją zdolność do utrzymania częstotliwości zwycięstwa, nawet pod presją. Badania nad koherencją serca pokazują, że kiedy utrzymujemy stabilną częstotliwość emocjonalną w tych momentach napięcia, tworzymy wokół siebie potężniejsze pole magnetyczne. To pole dosłownie przyciąga okoliczności, które z nim rezonują. Zamknij oczy na chwilę i wizualizuj złotą pulsację światła w centrum swojej piersi. Z każdym oddechem to światło rozszerza się, wypełniając całą twoją istotę. To twoja częstotliwość zwycięstwa stabilizująca się. Jeśli ta treść rezonuje z tobą, zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać te objawienia. Dlaczego przestajesz widzieć rezultaty, gdy najbardziej ich potrzebujesz? To zjawisko, które przeczy konwencjonalnej logice, ale ma pełny sens, gdy zrozumiemy mechanikę kwantową manifestacji. Często, tuż przed wielkim zwycięstwem, wydaje się, że wszystko przestaje działać. Znaki znikają, motywacja zanika, kwestionujesz, czy wszystko sobie wyobrażałeś. To najbardziej krytyczny moment całego procesu. To, co starożytni mistycy nazywali ciemną nocą duszy przed świtem. Ale co tak naprawdę dzieje się pod względem energetycznym? Kiedy masz zamiar wykonać kwantowy skok do nowej rzeczywistości, następuje moment pozornej pustki. To tak, jakbyś skakał z jednego kamienia na drugi, przekraczając rzekę. Przez chwilę nie jesteś na żadnym z kamieni. Jesteś zawieszony w powietrzu. Ten moment zawieszenia jest przerażający dla ego, ale jest niezbędny do transformacji. Twoje pole energetyczne całkowicie się rekonfiguruje. Stare wzorce umierają, a nowe jeszcze się nie narodziły całkowicie. Właśnie w tym momencie większość ludzi się poddaje. Interpretują ciszę jako porzucenie, podczas gdy w rzeczywistości wszechświat wstrzymuje oddech, zanim dostarczy coś wspaniałego. Pomyśl o wszystkich historiach sukcesu, które znasz.
Zawsze jest ten moment, w którym osoba była bliska poddania się, a potem bum, wszystko się zmieniło. To nie jest szczęście, to fizyka transformacji. Poczuj teraz swoje dłonie. Zauważ, czy jest mrowienie, subtelne ciepło. To twoja energia reorganizująca się, gdy przyswajasz tę prawdę. Kontynuuj oglądanie, ponieważ metoda, którą teraz ujawnię, może całkowicie zmienić twoje postrzeganie znaków, które otrzymywałeś. Sekretny język znaków uniwersalnych. Wszechświat nieustannie komunikuje się z tobą, ale większość ludzi nie została nauczona dekodowania tego języka. Znaki nie pojawiają się tylko jako oczywiste zbiegi okoliczności. Manifestują się poprzez subtelne wzorce, które twój nieświadomy umysł wychwytuje, zanim świadomy umysł. Czy zauważyłeś kiedyś, jak pewne liczby pojawiają się wielokrotnie, gdy jesteś zgodny ze swoim celem? Albo jak przypadkowe rozmowy wydają się odpowiadać na pytania, których nawet nie wypowiedziałeś? To nie jest tani mistycyzm. Fizyka kwantowa wykazała, że splątane cząstki komunikują się natychmiastowo w przestrzeni, niezależnie od odległości. Twoja świadomość jest splątana z polem możliwości wszechświata. Kiedy skupiasz się na konkretnym zwycięstwie, tworzysz rezonans, który przyciąga istotne informacje ze wszystkich kierunków. Ale oto sekret, który Thot zakodował w swoich naukach. Najpotężniejsze znaki nie są zewnętrzne. To wewnętrzne zmiany, które zaczynasz odczuwać. Ta niewytłumaczalna pewność, która pojawia się znikąd. Nagły impuls do podjęcia konkretnego działania. Żywy sen, który przynosi rozwiązanie. To są bezpośrednie komunikaty od twojego wyższego ja, które już istnieje w rzeczywistości, gdzie twoje zwycięstwo jest faktem dokonanym. Pomyśl, jak się czujesz, gdy masz odebrać ważny telefon. Sekundy przed dzwonkiem telefonu coś w tobie już wie. To twoje pole energetyczne, wychwytujące informacje, zanim zmaterializuje się w świecie fizycznym. Teraz pomnóż to uczucie przez tysiąc. To właśnie dzieje się, gdy twoje wielkie zwycięstwo nadchodzi. Weź głęboki oddech i zadaj sobie pytanie, jaki znak ostatnio ignorowałeś? Odpowiedź, która pojawi się jako pierwsza, jest prawdopodobnie poprawna. Jeśli czujesz to połączenie, zostaw komentarz ze słowem znak, aby jeszcze bardziej aktywować tę częstotliwość. Jak strach przed otrzymaniem sabotuje twoje nadchodzące zwycięstwo. To jeden z najbardziej paradoksalnych i najmniej zrozumiałych aspektów manifestacji. Wiele osób spędza lata na proszeniu, wizualizowaniu, potwierdzaniu swojego zwycięstwa, ale kiedy w końcu ma się ono zmaterializować, dzieje się coś dziwnego. Zaczynają sabotować siebie w subtelny i mniej subtelny sposób. Dlaczego to robimy sobie samym? Odpowiedź leży w neurobiologii naszego systemu przetrwania. Nasz pierwotny mózg został zaprogramowany do przetrwania w świecie niedoboru i niebezpieczeństwa. Kiedy coś bardzo dobrego ma się wydarzyć, ten stary mózg interpretuje zmianę jako potencjalne zagrożenie. Lepiej znane zło niż nieznane dobro, szepcze.
Dlatego możesz odczuwać niewytłumaczalny lęk, gdy sprawy zaczynają się układać. Albo dlaczego nagle zaczynasz tworzyć problemy tam, gdzie ich nie było. Albo dlaczego kwestionujesz, czy naprawdę zasługujesz na to, co nadchodzi. Ale widzisz, ten strach przed otrzymaniem jest w rzeczywistości potężnym sygnałem, że jesteś na progu transformacji. To twoje ego desperacko próbuje utrzymać status quo, podczas gdy twoja dusza jest gotowa do ekspansji. Badania nad neuroplastycznością pokazują, że możemy dosłownie przeprogramować te automatyczne reakcje. Za każdym razem, gdy wybierasz otrzymywanie zamiast oporu, tworzysz nowe szlaki neuronalne, które ułatwiają manifestację. Delikatnie naciśnij teraz końcówki kciuków palcami wskazującymi. Poczuj połączenie między palcami i powtórz w myślach: jestem znakiem, jestem zamanifestowanym zwycięstwem. Ten prosty gest zakotwicza w twoim systemie nerwowym pozwolenie na otrzymanie. Zanurzona wyspa twojego zwycięstwa wznosi się, przebijając powierzchnię oceanu możliwości. Czy czujesz, jak fale się nasilają? Zostań ze mną, bo teraz podzielę się dokładną metodą, aby przyspieszyć ten proces. Morfogenetyczne pole zbiorowego zwycięstwa. Istnieje fascynujące zjawisko, które nauka dopiero zaczyna rozumieć. Kiedy jedna osoba osiąga znaczące zwycięstwo, tworzy zakłócenie w polu morfogenetycznym, które ułatwia podobne zwycięstwa innym. To tak jakby każde indywidualne osiągnięcie otwierało ścieżkę energetyczną, którą inni mogą podążać. Rupert Sheldrake szczegółowo udokumentował to zjawisko, pokazując, jak wzorce zachowań i uczenia się rozprzestrzeniają się poprzez niewidzialne pola informacji. To oznacza coś rewolucyjnego. Twoje zwycięstwo nie jest tylko twoje. Kiedy pozwalasz mu się zamanifestować, dosłownie ułatwiasz drogę innym, którzy rezonują z twoją częstotliwością. Ale oznacza to również, że możesz połączyć się z morfogenetycznym polem wszystkich, którzy już osiągnęli rodzaj zwycięstwa, którego szukasz. Pomyśl o tym przez chwilę. Każda osoba, która zamanifestowała obfitość finansową, każda osoba, która znalazła swój cel, każda osoba, która pokonała lęk, pozostawiła energetyczny ślad w polu zbiorowym. Możesz uzyskać dostęp do tej kwantowej biblioteki sukcesów. Jak? Poprzez celowy rezonans. Kiedy szczerze odczuwasz emocje już zrealizowanego zwycięstwa, nie udajesz ani nie wyobrażasz sobie. Dosłownie dostrajasz się do częstotliwości, gdzie to zwycięstwo już istnieje. To jak strojenie radia. Muzyka już gra na falach. Musisz tylko dostroić swój odbiornik do właściwej częstotliwości. Zauważ, jak twoje ciało reaguje, gdy myślisz o swoim zwycięstwie jako już zrealizowanym.
Jest rozluźnienie, ekspansja, uczucie powrotu do domu. To twój system energetyczny rozpoznający twoją prawdziwą częstotliwość. Jeśli jesteś gotowy połączyć się z tym polem zbiorowego zwycięstwa, wpisz tak w komentarzach i obserwuj, jak twoja energia zmienia się tylko poprzez zadeklarowanie tej intencji. Teraz trzyskrokowy sposób na przyspieszenie manifestacji znaków. Pierwszy krok. Zaakceptuj opór jako potwierdzenie. Kiedy poczujesz opór, strach lub wątpliwości, zamiast walczyć z tymi uczuciami, uznaj je za potwierdzenie, że coś znaczącego dzieje się w twoim polu energetycznym. Opór pojawia się tylko wtedy, gdy dzieje się prawdziwy ruch. To jak tarcie, które powstaje, gdy samolot ma wystartować. Bez oporu nie ma pędu. Praktycznie oznacza to, że kiedy obudzisz się z tym lękiem w piersi, zamiast myśleć, coś jest nie tak, weźmiesz głęboki oddech i powiesz sobie: moje zwycięstwo jest tak blisko, że mój system przygotowuje się na jego przyjęcie. Użyjesz energii lęku jako paliwa dla swojej wiary, a nie jako dowodu porażki. Na przykład wyobraź sobie, że czekasz na ważną odpowiedź dotyczącą jakiejś okazji. Z każdym dniem bez wiadomości lęk narasta. Tradycyjna metoda kazałaby ci się uspokoić i myśleć pozytywnie. Ale ten rewolucyjny pierwszy krok mówi, abyś całkowicie objął ten lęk i uznał, że ten dyskomfort to wszechświat reorganizujący okoliczności dla najlepszego możliwego wyniku. Napięcie, które czuję, to napięcie naciąganego łuku przed wystrzeleniem strzały. Drugi krok. Wydobądź ukryty dar z każdego pozornego opóźnienia. Za każdym razem, gdy wydaje się, że twoje zwycięstwo jest opóźniane, przygotowywany jest ukryty dar. Wszechświat nie zna opóźnień, tylko doskonałą synchronizację. Kiedy coś, czego oczekiwałeś, nie dzieje się w czasie, który sobie wyobrażałeś, to dlatego, że coś jeszcze lepszego jest orkiestrowane. To nie jest naiwne, pozytywne myślenie. To głębokie zrozumienie, jak działa kwantowa przyczynowość. W polu kwantowym wszystkie możliwości istnieją jednocześnie. To, co postrzegasz jako opóźnienie, to w rzeczywistości wszechświat nawigujący przez nieskończone możliwości, aby znaleźć dla ciebie najbardziej korzystną konfigurację. Praktycznie, za każdym razem, gdy poczujesz, że sprawy trwają zbyt długo, zatrzymaj się i zadaj sobie pytanie, jaka ulepszona wersja jest dla mnie? Przygotowywana, której jeszcze nie widzę? Następnie bądź szczerze ciekawy, jaki dodatkowy prezent jest pakowany razem z twoim oryginalnym zwycięstwem. Na przykład ktoś czeka na awans, który nie nadszedł w oczekiwanym czasie. Zamiast rozpaczy, ta osoba stosuje drugi krok i tygodnie później odkrywa, że opóźnienie pozwoliło na pojawienie się jeszcze lepszej pozycji, z podwójną pensją i o połowę mniejszym stresem niż miałaby oryginalna pozycja. Opóźnienie było wszechświatem mówiącym: czekaj, mam dla ciebie coś lepszego. Trzeci krok. Przekieruj skupienie z manifestacji na emanację.
To najgłębszy sekret, który Thot zakodował w swoich naukach. Nie przyciągasz tego, czego chcesz. Przyciągasz to, czym jesteś. Zmiana z próby manifestowania czegoś na po prostu emanowanie częstotliwości już zrealizowanego zwycięstwa, to jest to, co przyspiesza wszystko wykładniczo. Manifestacja implikuje, że coś jest na zewnątrz i musi zostać wprowadzone do środka. Emanacja uznaje, że wszystko jest już w środku i musi tylko być wypromieniowane na zewnątrz. Kiedy emanujesz częstotliwość zwycięstwa, nie próbujesz nikogo przekonać do niczego. Po prostu jesteś wersją siebie, która już wygrała. Praktycznie oznacza to, że każdego ranka, zanim jeszcze otworzysz oczy, spędzisz trzy minuty. Po prostu czując się tak, jakbyś czuł się, gdyby twoje zwycięstwo było już starą rzeczywistością. Nie wizualizując przyszłości, ale zamieszkując teraźniejszość, gdzie to już się wydarzyło. Na przykład, jeśli twoim zwycięstwem jest wolność finansowa, nie będziesz wizualizować napływających pieniędzy. Będziesz emanować poczucie bezpieczeństwa, obfitości i hojności, które naturalnie czuje osoba wolna finansowo. Będziesz podejmować codzienne decyzje tak, jak podjęłaby je ta osoba. Będziesz mówić tak, jak mówiłaby ta osoba. Będziesz oddychać tak, jak oddychałaby ta osoba. Poczuj teraz, jak te trzy kroki się łączą. Akceptacja oporu jako potwierdzenia utrzymuje cię w zgodzie, gdy sprawy wydają się trudne. Wydobycie daru przekształca każdą pozorną przeszkodę w stopień. A emanacja zamiast manifestacji sprawia, że przestajesz gonić, a zaczynasz magnetycznie przyciągać. Zanurzona wyspa twojego zwycięstwa nie musi już być siłą wypychana na powierzchnię. Kiedy emanujesz właściwą częstotliwość, ona naturalnie się wyłania. Tak jakby zmieniła się sama grawitacja oceanu. Wszechświat używa tego dokładnie momentu, aby się z tobą komunikować. Pomyśl o tym, co cię doprowadziło do tego filmu. Jaka sekwencja wydarzeń, jakie impulsy, jakie synchroniczności poprowadziły cię tutaj? Czy naprawdę wierzysz, że to był przypadek? Twoje wyższe ja, które istnieje jednocześnie we wszystkich liniach czasowych, zaaranżowało to spotkanie. Wersja ciebie, która już osiągnęła wszystko, czego pragnie, wysłała ten film jako wiadomość przez czas. Tak, przez czas. Ponieważ w polu kwantowym czas nie jest liniowy, jak go postrzegamy. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość współistnieją w wiecznym teraz. Twoje przyszłe zwycięstwo wpływa na twoją teraźniejszość tak samo jak twoja przeszłość. Dlatego czasami czujesz tę dziwną nostalgię, jakbyś tęsknił za czymś, czego jeszcze nie przeżyłeś. To twoja przyszła pamięć przenikająca do teraźniejszości. Starożytni Egipcjanie, kierowani mądrością Thota, znali ten sekret. Nie budowali piramid, aby dosięgnąć nieba. Budowali je, ponieważ w swojej rozszerzonej świadomości już byli w niebie i chcieli stworzyć punkt zakotwiczenia na ziemi. Twoje zwycięstwo działa w ten sam sposób.
Ono już istnieje w wymiarze pełnej realizacji. Znaki, które otrzymujesz, to punkty zakotwiczenia, które tworzy w twojej obecnej rzeczywistości, aby się całkowicie zmaterializować. Każda synchroniczność to kosmiczny gwóźdź, mocujący twoje przyszłe zwycięstwo w tkance twojej teraźniejszości. Weź teraz głęboki oddech i poczuj, jak prawda tego, co dzielę, rezonuje w każdej komórce twojego ciała. Nie uczę cię niczego nowego. Po prostu przypominam ci o tym, co twoja dusza zawsze wiedziała. Zwycięstwo nie jest czymś, co zdobywasz. Jest czymś, na co pozwalasz. Jest czymś, co rozpoznajesz. Jest czymś, co akceptujesz jako już prawdziwe na głębszym poziomie rzeczywistości. Podzielę się teraz najpotężniejszym znakiem, że twoje zwycięstwo jest bliskie. Czymś, o czym niewielu mistrzów mówi otwarcie. Kiedy masz doświadczyć większego przełomu, doświadczasz tego, co nazywam odwróceniem polaryzacji emocjonalnej. Nagle rzeczy, które zawsze ci przeszkadzały, przestają mieć nad tobą władzę. Ludzie, którzy zawsze cię irytowali, stają się neutralni w twoim postrzeganiu. Sytuacje, które zawsze cię niepokoiły, teraz wydają się małe i możliwe do opanowania. To nie jest apatia ani depresja, jest wręcz przeciwnie. To twoje pole energetyczne reorganizujące się na wyższą oktawę, gdzie stare dramaty po prostu nie mogą już istnieć. To tak jakbyś dorastał, a stare ubrania już nie pasowały. Stare problemy już nie pasują do twojej nowej częstotliwości. Jeśli doświadczyłeś tego odwrócenia polaryzacji, gdzie stare wyzwalacze emocjonalne straciły swoją moc, to wszechświat przygotowuje przestrzeń energetyczną dla twojego zwycięstwa. Stare historie muszą umrzeć, aby narodziła się nowa rzeczywistość. Stary ty, ze swoimi lękami i ograniczeniami, rozpływa się jak wąż zrzucający skórę. A pod spodem zwycięski ty jest już całkowicie uformowany, tylko czekając na odpowiedni moment, aby się wyłonić. Zauważ, jak nawet podczas przyswajania tych słów coś zmienia się w twoim postrzeganiu. Problemy, które godzinę temu wydawały się nie do pokonania, teraz wydają się dziwnie łatwe do zarządzania. Wątpliwości, które krzyczały w twoim umyśle, są teraz tylko odległymi szeptami. To nie jest moc moich słów. To moc twojego własnego rozpoznania. Przypominasz sobie, kim naprawdę jesteś. Ponownie łączysz się z wersją siebie, która nigdy nie wątpiła, nigdy się nie bała, nigdy nie kwestionowała swojego nieuniknionego zwycięstwa. Nauka o synchroniczności jedynie potwierdza to, co mistycy zawsze wiedzieli. Carl Jung, współpracując z fizykiem Wolfgangiem Paulim, odkrył, że synchroniczności nie są zbiegami okoliczności, ale dowodami na ukryty porządek we wszechświecie.
David Bohm rozszerzył to swoją teorią wszechświata holograficznego, gdzie każda część zawiera całość. Oznacza to, że w każdej chwili twojego dnia, w każdym przypadkowym spotkaniu, w każdej pojawiającej się myśli, zawarty jest pełny kod twojego zwycięstwa. Nie musisz szukać znaków. Musisz tylko być otwarty na ich dostrzeganie. A oto ostateczne objawienie Thota, które wszystko dla ciebie zmieni. Największy znak, że twoje zwycięstwo jest blisko, nie jest zewnętrzny. To niewytłumaczalny spokój, który zaczyna się pojawiać nawet w środku chaosu. To cicha pewność, która się osiedla, nawet gdy zewnętrzne dowody wydają się sprzeczne. To mimowolny uśmiech, który pojawia się, gdy myślisz o tym, co nadchodzi. To są znaki, że przekroczyłeś punkt bez powrotu. Manifestacja jest teraz tylko kwestią czasu liniowego, ale w polu kwantowym to już się stało. W ciągu najbliższych siedmiu dni zobaczysz znaczące przyspieszenie znaków. Drzwi, które były zamknięte, otworzą się. Ludzie, których musisz spotkać, pojawią się. Zasoby, których potrzebujesz, zmaterializują się. Ale pamiętaj, to nie są przypadkowe wydarzenia, które są do ciebie przyciągane. To aspekty twojego już zamanifestowanego zwycięstwa, które ujawniają się w doskonałej kolejności. Nie tworzysz swojego zwycięstwa. Odkrywasz je, warstwa po warstwie, jak archeolog odkrywający skarb, który zawsze tam był zakopany. Poczuj jeszcze raz swoje dłonie. Czy mrowienie jest teraz intensywniejsze? To twoje pole bioelektryczne reagujące na prawdę. Twoje ciało wie, zanim twój umysł. Twoje komórki świętują, zanim twoje ego na to pozwoli. Zwycięstwo nie jest możliwością. Jest nieuchronnością, która wybiera idealny moment, aby się całkowicie ujawnić. A ten moment jest bliżej, niż sobie wyobrażasz. Od teraz, za każdym razem, gdy zwątpisz, przypomnij sobie ten moment. Przypomnij sobie tę częstotliwość. Przypomnij sobie, że nie oglądałeś tego filmu. Zostałeś przez niego wezwany. Zostałeś wybrany przez swoje własne przyszłe zwycięstwo, aby otrzymać tę wiadomość. A teraz, gdy ją otrzymałeś, nic już nie będzie takie samo. Proces jest nieodwracalny. Wyspa się podnosi. Fale się nasilają. A ty w końcu jesteś gotowy, aby postawić stopę na stałym lądzie swojej realizacji. Twoje zwycięstwo już jest. Poczuj zwycięstwo. Ono już jest twoją rzeczywistością. Zwycięstwo się ujawnia, ponieważ ono już jest. To jest ostateczna nauka Thota. To jest sekret, który strzegli mistrzowie. A teraz jest twój. Użyj go mądrze, użyj go z wdzięcznością. Użyj go z pewnością, że nie manifestujesz tego, czego chcesz. Manifestujesz to, kim jesteś. A ty już jesteś zwycięski. Jeśli ten film rezonował z twoją duszą, jeśli poczułeś, jak znaki nasilają się podczas oglądania, Zostaw teraz łapkę w górę jako energetyczną pieczęć zaangażowania w twoje zwycięstwo. Skomentuj poniżej słowem, które reprezentuje to, co jesteś gotowy otrzymać. I zasubskrybuj kanał z aktywnym dzwonkiem, ponieważ następne filmy będą jeszcze bardziej konkretnymi znakami dla twojej unikalnej podróży. Udostępnij ten film komuś, kto musi usłyszeć tę wiadomość dzisiaj. Możesz być znakiem, którego wszechświat używa, aby do nich dotrzeć. Pamiętaj, twoje zwycięstwo nie nadchodzi, ono już nadeszło. Po prostu dostrajasz swoje oczy, aby je zobaczyć. Do następnego znaku kontynuuj emanowanie swojej zwycięskiej częstotliwości.